Dobra, idziemy już tam.
No dobra. Ej, widzisz te kamyczki? Kamyczki.
Nie, nic nie ma przecież.
No, nie widzisz?
Ale ty bez kitu.
Tu? Tu, tu?
Tu wszędzie są jakieś takie tubki. Tu też.
Tu? Dziwne.
Ty, tu też.
No. Dziwne. Ej, słyszysz to otwieranie drzwi?
No.
Musimy trochę przyspieszyć tempo chyba. Co niby ma być tam przy tej oponie?
No nie wiem.
Ej.
Ej, ale to jest łopata, widzisz tą łopatę?
Ej, moja! Ja ją dostałem w prezencie od rodziców na urodziny.
Twoja łopata. No chodź do tej opony.
No dobra.
Są jakby takie tam jest rozsypane, widzisz to? One idą tu, tu i...
No. No mówiłem o tym wcześniej.
Weź mnie nadraj, nadraj mnie.
Dobra. Odkopujesz to?
Nie ta, o no, no, no.
Dobra.
Nadrywaj mnie, potas na mnie.
No.
Witam, bo pewnie jeszcze mnie nie widzieliście. Dobra, wyjmujemy to. Ty, to chyba jest zatopane, to chyba nie jest w tych tamytach, nie? No to topię, dobra.
Nie.
Ej, a co tam jest start, to on zatopał?
Nie, na pewno nie, bo by się rozmokło w takiej wilgotności.
Ej, coś tu jest.
Dobra, szybko odkopuj to. Bo jestem ciekawy.
Ej, tu się... O tu!
No, dawaj to kop.
Bardziej w tą stronę. O, bardziej w tą stronę. Nie, gdzie to jest? O tu.
Tu.
O tu! Tu. Tu coś jest. Ale to jakby coś tam było schowane. Taki odgłos. O!
Co to?
Jakby to jest takie. Tutaj.
O kurde.
Weź zastopuj i mi pomożesz to wyjąć.
Dobra, mamy.
Idziemy w twoim pokoju. Albo na werandzie to rozplatujemy, chodźcie.
No, a idziemy sobie z tym. Wziąłem moją łopatę, Nikodem wziął pudełko. No i idziemy. O, no.
Nagrywasz?
Tak.
Dobra, to tutaj. O! Gdzie to się otwiera? O, tu! Czy to jest czerwone?
Nietoperz.
Czerwony!
Czerwony nietoperz. Dobra.
To jest jakaś taperta.
O fu!
Coś czerwonego, fajnie.
Ej, i tu jest takie jakby... Ej, tu jest drugie dno. Kibel. Mieliśmy to otworzyć na dwa lajki, ale jestem pewny, że te dwa lajki już są wbite. Dawaj, Błażej, idziemy do kibla. Dobra, jesteśmy już tu, więc chodź, Błażej.
Chodźmy. Zapraszam, zapraszam. Tylko musimy te pudła zdjąć, ale pod jednym warunkiem, że je położymy.
To jest ten kibel. Dobra, tutaj otwieram kibel.
Co to jest?
Weź to wyjmij. No potas.
O kurde, ale zniszczone.
Tomin. Dobra, chodź do Tomina.
Koń to.
Idziemy do Tomina.
Dobra.
Co to? Proszę. To wyszło.
Hmm? Co?
Zobacz to.
O kurde.
Weź to wyjmij tu zaraz te. I te krzesło.
Masz nóż. S.O.S. Co?
Ej, a weź idź.
Ej, a z tyłu coś jest? Czekaj.
Zaraz powiem, to weź te krzesło iść odnieść tam, gdzie było kiedyś.
Dobra.
Czy gdzie było? My je kiedyś tam widzieliśmy chyba, nie? Błażej to muszę.
No tak, dzisiaj przecież.
A no faktycznie. No dobra, idź.
No. To idziemy odnieść.
Ej, okno. Ej, Błażej, co to jest?
Czekaj. Pokaż. Jezu. Okno. Ej, a tu nie jest tam, na moim podwórku, gdzie jest te okno i ta kanalizacja?
Idziemy tam.
No.
Ej, Błażej.
No.
Patrz, coś wystaje z ziemi. To jest ta kanalizacja tam była narysowana. To jest tutaj.
Kartka.
Ej, co to jest? Ej, patrz. Nadaj to w środku.
Kurde, zasłoniłem niechcący palcem.
Bo chodź tam na werandę. O fuj, to jest mokre. Piwnica, idziemy. Dobra, jesteśmy już w piwnicy. Z tym zaraz spadnę też ciemno.
Chodźmy najpierw to zobaczyć.
No dobra.
Tu nic chyba nie ma.
Nie ma, dawaj, idziemy.
Teraz idziemy tam.
Widzisz to?
Widzę.
Ej, tu jest normalnie powieso. Na szyi.
Ej, bo ktoś idzie.
Weź to. Ej, tu coś jest jeszcze. Co tu pisać? Tutaj otwórz mi to. Myślę otwórz, bo ja nie mam rąk. Otwórz to, bo ja nie mam rąk. Polska. A to ta książka, którą znaleźliśmy niedawno.
No.
To idziemy tam. Jesteśmy tu?
No, idziemy. Słyszałeś to?
No. Ała jest. Masz.
Ognisko. Dół?
Dwór. Ej, chyba ten też ma, nie wiem. Nie umie pisać, dobra, nieważne. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy tam. Ej, coś tu jest. Takie opalone.
Tutaj. Papieros.
Ej, to jest ta popielnica, która jest w tamtym pomieszczeniu. Idziemy tam.